Jak cześć, to tylko tobie.
No to... A ty jesteś kolegą tej i tej? Czekaj, jak ona miała... Na?
Nie.
Refleksję to w życiu masz.
Jak dobre podejmowanie decyzji to w życiu mam, to ja.
Dobrze.
Że ja jej wiszę siano, to widzowie wszyscy wiedzą. Ja powiedziałem, że jej oddam, ale kontaktu nie...
Tak, dobra, weź.
Ile bym nie miał, to i tak jej oddam, nie? Bo czy mam z nią kontakt, czy nie mam z nią kontaktu, to i tak jej oddam, bo powiedziałem, że jak będę bardziej przy kasie, to jej to oddam, no.
Ale zobacz. A nie możesz mi dać?
Dobra, to zrobimy tak, że dam ci, a ty tam oddasz jej, wiesz. Tam znasz się z nią, to jej oddasz, wiesz o co chodzi. Jak oddać, to ty. <laughs> Jak oddać, to ci. O, ale co tam Norasek się ten wydarzyło?
Co tam?
Co tam się wydarzyło Norasek? Bo tam słyszałem, że jakieś takie małe dramy były.
No co? Koleżanka moja kochana Andzia zobaczy w końcu w pewnym momencie, kiedy zabraknie ich tych wspaniałych znajomych, których ma aktualnie, gdzie były jej potrzebne pieniądze, wiesz, na ten jej mieszkanie.
No. No, no.
I ja siedziałem z nią jedyny, a
Noras zgasił jej kanał? Kanał jej zgasiłeś?
no dwa strajki. Mówię, masz tydzień przerwy.
Są grubo, widzę, to nie jest mała drama, jak słyszałem, to coś dosyć wysoko lecą.
Ze mną małe dramy, spuść tam.
Było coś, bo wiesz, bo to było coś takiego, że ja też, jeśli chodzi o Andzię, to było, ja też nie chcę gadać, bo...
Ja jestem w tym temacie, ja wiem, lo, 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 te i to.
Ale wiesz, ja to normalnie, ja powiedziałem normalnie, zakończyłem znajomość, powiedziałem, że nie ma problemu, wiesz, nie...
Wiesz. Znajomości są do momentu właśnie, kiedy nie wchodzą gdzieś pieniądze.
Ja się tak dowiedziałem, że bo ja tam widziałem, że ty byłeś u niej, nie?
No ale mówię, to jest mój taki, wiesz, jak ludzie popełniają błędy, no to po prostu to zapisuję do tego błędu życiowego. No mówię, chciałem pomóc, bo mi było szkoda tej osoby, a wiesz, jak grubasowi piach w oczy,
Aha. Ale widzisz, no, człowiek uczy się na błędach, nie?
po prostu w pewnym momencie psycha mi siadła już po tym błędzie, jak popełniłem go i mówiłem tak, idę grać w gry.
O. Aha.
I przytyłem znowu.
I znowu się przytyło, no.
Nie no, co, powoli, małymi kroczkami szykuję się na Alkomaster, te.
No to na pewno nie jest tak, że siadasz wprost naprzeciwko przeciwnika, nie?
Nie, stoisz i jest lekarz też obok i sędzia. I masz tak, zaczynasz od puli browarów. Pijesz, wiesz, że musisz tam wyzerować browar.
A zerować musisz każdy.
Tak, tam, no. Wzerujesz browara, jak wygrasz, pierwszy wyzerujesz, to przeciwnik losuje zadanie, które musi wykonać i on też za te zadanie wykonane dostaje jakieś tam punkty.
Aha.
I mówię, co rundę, chyba ma być 6 rund i co rundę ma być podwyższony ten tak zwany woltaż.
Mm.
Czyli wiesz, gdzieś tam jakieś wino, ten, a na końcu ma być spirytus. Dojdziesz do tej szóstej rundy, spirytus. Ale to ja powiem tak automatycznie. Jak dziękuję, to wam.
Ale to co to? Spirytus zerujesz?
Mój stary kiedyś opowiadał mi, dali mu spirytusu, to aż zemdlał, wiesz, bo go tak zdusiło.
Ale to ten, to przecież jak za dużą dawkę alkoholu w siebie wdoisz, to możesz umrzeć.
Ja ogólnie będę tak starał się fontannę zrobić z siebie i no rasowy content.
A. Jak wiedzą, to my. O co chodzi?
Nieliczni wiedzą, nieliczni znają.
No można obstawiać, czy nie?
Nie jestem jakby jeszcze oznajmiony, zaznajomiony. No, będę walczył, chociaż mam przeciwnika starego, doświadczonego.
Wiesz, z kim będziesz walczył?
No to jest przecież już ogłoszone z konserwatorem od kamerzysty.
Nie.
120 jakoś?
Aha, ja nie wiem, kto to jest. A to, aha, a bo to wagowo musi być, wiesz.
No, ja też nie. Ja jestem ostatnią osobą, która śmieje się z czyjejś twórczości, a nie z Andzi twórczości.
<laughs> No tak, no.
Ja powiem tak. Darzę tą kobietę taką sympatią.
Znaczy ja tam, wiesz, nic do niej nie mam, nie.
No tak, no bo robili te live'y na, wiesz, pierwsze na TikToku, a wiadomo, jaki content dzieci jest na TikToku.
No.
Za przeproszeniem. Nie chcę obrażać, bo spoko, no każdy ten. I te dzieci automatycznie zaczęły przechodzić przez tych TikTokowych.
Siema Czarnulka. A Czarnulka napisała o, gada z grubym Norasem, nie pozdrawiam. Siema Czarnulka.
Ta słoń ten... Ona coś o mnie mówi w ogóle, gdzie ona? Ile hipokryzji w tym jej wypowiedzi było. Nie okłamujmy się, bo wiesz, jak ona wygląda. No przepraszam, no nie, ale nie stoisz po mojej stronie, tylko po prostu
Znaczy no ja nic złego nie mówię, no wiesz. Nie, ja jestem neutralny, ja nie stoję po żadnej stronie.
no jesteś neutralny. No i wiesz, jak wygląda. No to nie jest hipokryzja? Ten?
To, wiesz, no. No jest, no, ale wiesz, no.
Dziękuję. I tutaj ten osobnik został neutralny. Za to szanujemy.
Ale ja tam, wiesz, ja tam nigdy w życiu złego słowa na Czarnulkę nie powiedziałem. W ogóle na żadnych widzów złego słowa nie powiedziałem. No raz tam mogę powiedzieć, że jest gruby, ale to dla niego komplement.
Tym miłym akcentem pozdrawiam ciebie.
Siemajcie w ogóle, siemanko.
Czarnulka, wiecie, jak wybór w moim życiu to ostatni by był.
<laughs> No nie, bo ktoś mi ten... Ktoś tutaj śmieszną wiadomość też tutaj napisał.
Ja wiem! I no po prostu zero-jedynkowo. Ktoś mnie zaczepia, to ten. A przepraszam, że musieliście być słuchać tego? Bo ja wiem, że to jest family friendly gość.
Uciekasz?
Nie wiem, zobaczę, może posiedzę, wiesz?
To najwyżej się spotkamy jeszcze.
Dobra, pozdrawiam ciebie.